Thank you very much. Um, I will start with a picture from the, uh, from the history, not maybe, not maybe not long history.
Dziękuję bardzo. Zacznę od narysowania takiego obrazu przeszłości, nie takiej dalekiej przeszłości.
Uh, in March this year, two thousand twenty-three, uh, another edition of uh, N H L Pride Night celebration took place.
W marcu tego roku odbyła się kolejna edycja obchodów N H L zwana Pride Night.
Uh, this is an event uh, for those who are sports ignorant.
Jest to dla tych, którzy nie interesują się sportem.
N H L, that is uh, National Hockey League of North America.
Oczywiście N H L to jest liga hokejowa z Ameryki Północnej i każdego roku z drużyny w lidze N H L pokazują swoje wsparcie dla społeczności L G B T Q plus, nosząc tęczowe koszulki, które później są sprzedawane na aukcjach na rzecz organizacji społecznych.
Uh, okay. Uh, each year, teams uh, show their support for the L G B T Q uh, community by wearing a rainbow jersey and, and playing the game, then uh, supporting the L G B T community. But this year, one of the players, uh, Philadelphia Flyers player Ivan Provorov, uh, uh, refused to uh, wear rainbow jersey, and he stated, I am quoting, uh, to uh, he did it to stay true to myself and my religion, which he defined as Russian Orthodox.
Tym razem jednak gracz Philadelphia Flyers Iwan Proworow oświadczył, że nie będzie nosił tego typu koszulki i powiedział, tutaj zacytuję, że zrobił to, aby pozostać wiernym sobie i swojej religii, którą określił jako rosyjskie prawosławie.
And afterwards, as a result, uh, we had uh, several uh, public comments by the quite, uh, quite uh, important journalists in the internet, in the uh, newspapers, I like well, some of them.
W rezultacie tego pojawiło się kilka komentarzy publicznych ze strony ważnych, istotnych dziennikarzy w czasopismach publikowanych online i zacytuję kilka z nich.
He is a shameful human being whose homophobia is only going to get more shameful over the years.
To haniebny człowiek, którego homofobia z biegiem lat będzie jedynie jeszcze bardziej się po pogłębiać.
That was Adam Proteau from the Hockey News, uh, the second one.
To był Adam Proteau z The Hockey News.
If it bothers you that much, there's always a chance to leave.
Kolejny cytat. Jeśli tak bardzo ci to przeszkadza, zawsze możesz odejść, wrócić tam, gdzie czujesz się bardziej komfortowy.
Go back to where you feel more comfortable. E J Hradek, N H L Network.
To był E J Hradek z N H L Network.
Others demanded a one million dollar fine uh, for the Flyers, for the team, that they allowed uh, Ivan Provorov to play the game without wearing rainbow jersey.
Inni domagali się z kolei miliona dolarów grzywny dla Flyers, dla drużyny Flyers za pozwolenie Proworowi na, na nienoszenie, niezałożenie koszulki.
Well, um, this is of course not the case law. This was not the case uh, taken by the court, uh, United States court or, or Cana- Canadian court.
Oczywiście ten przypadek nie został podjęty przez żaden sąd, ale myślę, że pokazuje to rodzaj debaty, która odbywa się w świecie Zachodu i tego przejścia, tej zmiany, która nastąpiła w naszym społeczeństwie, podejścia w kierunku, w stosunku do religii.
But I guess it's like um, it's showing the debate in the public debate in the Western world and the tendencies we are uh, we are uh, in front of, and the shift that was made uh, in our societies um, towards religion, of course. Um, the right to act in accordance with one's conscience may come into conflict with other goods or fundamental rights.
Prawo do działania w zgodzie z własnym sumieniem może wchodzić w konflikt z innymi dobrami lub podstawowymi wartościami.
Uh, such situations become more and more frequent today, of course, because of the broadening the, uh, the idea of human rights.
Takie sytuacje stają się współcześnie coraz częstsze, co um, oczywiście poszerza podejście do praw człowieka.
Actually, this, this, this idea is getting more and more uh, contradictory sometimes, uh, and uh, rights and all our, our interpretations of that, of that rights uh, are becoming more confusing for many people.
Czasami są to rzeczy sprzeczne, które tutaj występują. Czy interpretacje tych praw człowieka stają się coraz bardziej e, mylące dla ludzi, trudne do zrozumienia.
Uh, in this context, conflict between the right to religious freedom and the principle of equality and non-discrimination is particularly acute.
W tym kontekście konflikt między prawem do wolności religijnej a zasadą równości i niedyskryminacji jest szczególnie dotkliwy.
On the one hand, there is a law which sometimes protects situations considered anachronistic uh, in the current common, uh, common human rights law uh, discourse.
Z jednej strony mamy prawo, które niekiedy chroni sytuacje uznawane za anachroniczne w powszechnym obecnie dyskursie, obecnie dyskursie prawa, praw człowieka, na przykład brak równego traktowania kobiet i mężczyzn, odmowa praw reprodukcyjnych, odmowa prawa hom- homoseksualistom do zawierania małżeństw czy adopcji dzieci.
For example, lack of equal treatment of men and women, uh, denial of reproductive, uh, reproductive rights, or denial of uh, rights of, of homosexuals to marry or to adopt children. On the other hand, we have uh, equality and anti-discrimination laws uh, regulating gender equality or sexual orientation, uh, which are at the stage of uh, dynamic development.
Z drugiej strony mamy przepisy równościowe i antydyskryminacyjne dotyczące równości płci lub orientacji seksualnej, które są na etapie dynamicznego rozwoju.
However, and, and that is my thesis for this speech, not very innovative one probably, that above situation should not blur the picture that we are dealing with rights that are both fundamental and equal.
Jednak, i to jest moja teza do tego wystąpienia, prawdopodobnie niezbyt innowacyjna, że powyższa sytuacja nie powinna zamazywać tego obrazu, że wciąż mamy do czynienia z fundamentalnymi dobrami równouprawnienia i konflikt między nimi y,
Uh, so we cannot a priori uh, prior prioritize any of this law. I, I mean the equality and anti-discrimination and the religious freedom, of course. And to illustrate this, I wanted to, took, uh, to, to take a look at uh, two cases, maybe three cases, um, that, uh, as if through a lens, focus on the uh, focus in the indicated problems.
powinien być każdorazowo brany pod uwagę w oparciu o możliwe obiektywne przesłanki. Aby to zilustrować, chciałem przyjrzeć się dwóm przypadkom, które jak, jakby w soczewce skupiają te wskazane problemy.
The first one, uh, rather high profile, profile case uh, that was heard by the European Court of Human Rights, uh, Eweida and others uh, uh, versus uh, United Kingdom.
Pierwszą z nich jest to dość głośna sprawa, yy, która była rozważana przez, postawiona przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka, Eweida przeciwko Wielkiej Brytanii.
Uh, one of the applicants uh, within this case, uh, Miz Ladell, uh, refused to perform her professional duties in the field of providing services to persons of homosexual orientation because of, their, of, of her beliefs.
Yy, Pani Ladell, wnosząca tę sprawę, odmówiła wykonywania swoich obowiązków zawodowych w zakresie świadczenia usług na rzecz osób o orientacji homoseksualnej ze względu na swoje przekonania.
Uh, Miz Ladell was an employee of the registry office with sixteen years of work experience in this institution.
Pani Ladell była pracownikiem Urzędu Stanu Cywilnego z szesnastoletnim stażem pracy w tej instytucji.
Due to the change of law on same-sex relationships, uh, the registration of this relationship joined her official duties.
W związku ze zmianą prawa dotyczącego związków osob, osób tej samej płci, rejestracja tych związków dołączyła do, stała się jednym z jej obowiązków służbowych.
As a result of her refusal to participate in uh, such a uh, registration of civil unions, uh, disciplinary proceedings uh, were initiated against her, and the result, he, she, she lost her job, of course.
W wyniku odmowy tu, tu udziału w rejestracji, czy odmowy rejestracji takiego związku, wszczęto przeciwko niej postępowanie dyscyplinarne, w wyniku którego straciła pracę.
Uh, in the case, um, the court found no violation of Article fourteen of the, of the Convention in conjunction with uh, Article nine, um, referring to the concept of state's margin of appreciation.
W tym wypadku sąd nie stwierdził, nie dopatrzył się naruszenia artykułu czternastego Konwencji w związku z artykułem dziewiątym, odnosząc się do koncepcji marginesu oceny państwa.
So Miz Ladell wanted to, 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 court, to court to say that she was discriminated because of her, of, of her religious beliefs, not that she was discriminating someone.
W pani Ladell chciała, by sąd uznał, że to ona była tutaj dyskryminowana ze względu na swoje wyznania, a nie, że to ona dyskryminowała kogoś innego.
Uh, and during this, uh, during this case, uh, E C H R made some, some good points.
W tej sprawie Trybunał Praw Człowieka wskazał na kilka istotnych argumentów.
For example, the, the court found that the inability to opt out of a common law conflicting with the beliefs of individual may constitute indirect discrimination.
Trybunał wskazał, że istotnym punktem odniesienia w badanej sprawie byłby urzędnik stanu cywilnego, który nie ma zastrzeżeń religijnych do związków homoseksualnych.
Finally, in order to determine whether discrimination on religious grounds had actually occurred, um, the court carried out the test of legality and proportionality.
Tym samym Trybunał uznał, że brak możliwości, brak możliwości rezygnacji z prawa powszechnego sprzecznego z przekonania jednostki może stanowić dyskryminację pośrednią.
Of course, the test of legality in this case was not an, was not an issue, but um, uh, to do the test Of proportionality, the court required to uh, weight the arguments of the parties.
Wreszcie w celu ustalenia, czy dyskryminacja względów religijnych rzeczywiście miała miejsce, Trybunał przeprowadził test legalności i proporcjonalności, podczas gdy kwestia legalności działań mających na celu ochronę równych szans i zapewnienie dyskryminacji nie budzi wątpliwości, test proporcjonalności wymaga od Trybunału rozważenia argumentów stron.
In this regard, E C H R underlined the importance of the consequences of the conflict of values in question for the applicant, who was to either give her deeply, uh, deep, deeply beliefs or to lose job.
W tym zakresie Trybunał podkreślił znaczenie konsekwencji przedmiotowego konfliktu wartości dla skarżącej, która miała albo zrezygnować ze swoich głęboko zakorzenionych przekonań, albo stracić pracę.
In addition, court also pointed out that it is not without significance that Miz Ladele worked there previously. So she worked there for sixty, sixty years, so, so she didn't choose the job knowing that uh, she will have a conflict of, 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 of her conscience, but she was working there and the law just changed.
Ponadto Trybunał wskazał również, że nie bez znaczenia jest fakt, że pani Ladel nie podjęła świadomie pracy, która mogła wiązać się z konfliktem sumienia, gdyż regulacje, które doprowadziły do tego konfliktu, zostały wprowadzone po wielu latach jej pracy na tej stanowisku.
Uh, unfortunately, uh, the court did not make a similar weighting of the opposing arguments, even in terms of the potential consequences if the applicants uh, stayed at the job.
Niestety Trybunał nie dokonał podobnego ważenia przeciwstawnych argumentów, choćby w zakresie potencjalnych konsekwencji pozostawiania skarż- pozostawania skarżących w pracy dla osób homoseksualnych.
Um, further, it should be noted that this, at the stage of weighting, uh, the court did not refer to the possibility of such an arrangement of professional duties that Miz Ladele would not have to act contrary to her conscience.
Trybunał wskazał jedynie, że władze państwowe miały prawo wprowadzenia, wprowadzać polityki chroniące prawa innych osób, które również byłyby, były chronione konwencją i nie miały szeroki margines oceny przy ważeniu argumentów stron.
Especially since in paragraph twenty-five of the ruling, it is mentioned that some of local authorities in the United Kingdom have taken a different approach by allowing people in a similar situation to, uh, to Miz Ladele to opt out from the obligation to register partnership.
W paragrafie dwudziestym piątym wyroku wspomniano, że niektóre władze lokalne w Wielkiej Brytanii przyjęły inne podejście, pozwalając osobom znajdującym się w podobnej sytuacji jak y, pani Ladel na rezygnacji, na rezygnację z obowiązku rejestracji związków partnerskich.
And finally, uh, I wanted to, uh, to quote argumentation of judges Vučinić and Di Gaetano uh, from the dissenting opinion, because I am also a fan of, of dissenting opinions uh, concerning the cases with the religious freedom, because they are very, uh, very impactful from, from my perspective.
Wreszcie chciałbym też przytoczyć argumentację sędziów Vučinicza i de Gaetano i ich zdania do orzeczenia wydaje się mieć kluczowe znaczenie dla krytycznej oceny orzeczenia, więc przytoczę ich argumentację.
Uh, so I am, let me quote. Mm. Miz Ladele's case is not one of the discrimination by an employer, a public authority, or a public official vis-a-vis a service user of the borough of Islington because of the service user's sexual orientation.
Przypadek pani Ladel nie dotyczy dyskryminacji ze strony pracodawcy, organu publicznego lub urzędnika państwowego w stosunku do usługobiorcy gminy Islington z powodu jego orientacji seksualnej.
Indeed, no service user or prospective service user of the borough seems to have ever complained, unlike some of the, her homosexual colleagues, about the third applicant.
W rzeczywistości wydaje się, że żaden usługobiorca lub potencjalny usługobiorca gminy nigdy nie skarżył się, w przeciwie, w przeciwieństwie do niektórych jej homoseksualnych kolegów, na e, skarżącą.
The complainant is not a party or prospective party to a same-sex civil partnership.
Skarżąca nie jest stroną ani potencjalną stroną związku partnerskiego osób tej samej płci.
The aim of the borough of Islington to provide equal opportunities and services to all without discrimination, and the legitimacy of this aim is not and was never an issue.
Cel gminy Islington jest zapewnienie, jakim jest zapewnienie wszystkim równych szans i usług bez dyskryminacji, tak zasadność tego celu nie jest i nigdy nie była przedmiotem sporu.
No balancing exercise can therefore be carried out between the third applicant's con- concrete right to conscientious objection, which is one of the most fundamental rights inherent on the human person, a right which is not given by the Convention, but is recognized and protected by it.
W związku z tym nie można przeprowadzić wyważenia między konkretnym prawem trzeciego skarżącego do sprzeciwu sumienia, które jest jednym z najbardziej podstawowych praw nieodłącznie związanych z osobą ludzką, prawem, które nie jest, które nie jest przyznane przez konwencję, ale jest przez nią uznawany i chroniony, a uzasadnioną polityką państwa lub władz publicznych, która ma na celu ochronę praw w ujęciu abstrakcyjnym.
And on the, the opposite side is this legitimate uh, state or public authority policy which seeks to protect rights in the abstract, end of quote. So from the one hand, we do have a right of real pe- person who has real conflict of the of, of conscience, and on the opposite side, we have an abstract general policy of the country.
So, więc z jednej strony mamy prawo osoby, która jest, znajduje się w sytuacji konfliktu sumienia, a z drugiej strony mamy abstrakcyjną e, politykę kraju, która tutaj wygrała.
And this prevailed, actually. Interesting conclusions in this context may be provided also by the second case I wanted to, uh, to talk today, uh, about the British Catholic adoption agencies, which admittedly did not end up uh, on the agenda of the convention authorities, uh, but passing to the highest national courts instances uh, in Britain was also considered, uh, considered in the context, uh, in the context of the convention.
Interesujących wniosków w tym kontekście może dostarczyć druga sprawa brytyjskiej katolickich agencji adopcyjnych, którą chcę przytoczyć, która co prawda nie trafiła na wokandę organów konwencji, ale przechodząc przez najwyższe krajowe instancje sądowe była rozpatrywana w kontekście wymogów kon- konwencji.
In Great Britain, the Equality Act, sexual orientation regulations, was introduced in two thousand seven.
W Wielkiej Brytanii ustawa o równości do, dotycząca orientacji seksualnej została wprowadzona w dwa tysiące siódmym roku.
Uh, the British legislator accurately, accurately ident- identified the possible sources of the conflict, dedicating uh, separate provisions to charitable adoption agencies that are in any way related to religious organizations.
Brytyjski ustawodawca trafnie zidentyfikował możliwe źródła konfliktu, poświęcając odrębne przepisy charytatywnym agencjom adopcyjnym, które są w, jakiego, w jakiś sposób powiązane z organizacjami religijnymi.
Uh, the above provision concerned mainly organizations founded or cooperating with the Catholic Church, which provided services for potential parents in accordance with the moral teaching of the Church.
Powyższy przepis dotyczył przede wszystkim organizacji założonych lub współpracujących z Kościołem katolickim, które świadczyły usługi dla potencjalnych rodziców zgodnie z nauczaniem moralnym Kościoła, to jest wyłącznie dla małżeństw heteroseksualnych.
Uh, that is only for heterosexual uh, couples, married couples, of course. Uh, however, the British legislator did not recognize the moral objections arising from the said teaching as a circumstance justifying discrimination.
Jednakże brytyjski ustawodawca nie uznał moralnych zastrzeżeń wynikających ze wspomnianego nauczania za okoliczność uzasadniającą dyskryminację.
It only set a transitional period for the charitable adoption organization lasting until the end of the two thousand eight.
Wyznaczył jedynie okres przejściowy dla charytatywnych organizacji adopcyjnych trwający do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego roku
Um, so as a result, some of the organization, of the Catholic organization, uh, severed their, their ties with the church.
na dostosowanie się do obowiązującego prawa. Część z nich zerwała przez to więzi z Kościołem, część zaprzestała działalności.
Some ceased to exist. And only two of them decided to take legal action seeking the possibility of continuing the operation uh, in an unchanged form.
Jedynie dwie zdecydowały się na podjęcie kroków prawnych w celu uzyskania możliwości kontynuowania działalności w niezmienionej formie, a ostatecznie jedynie organizacja Catholic Care z Leeds przeszła przez cały krajowy proces sądowy.
And finally, only one, uh, Catholic Care from Leeds, went through the entire national court process. Uh, the case eventually went to the Supreme Court of England and Wales, uh, where Judge Briggs uh, ruled this case on two thousand ten.
Sprawa ostatecznie trafiła do Sądu Najwyższego Anglii i Walii. Sędzia Briggs orzekał w tej sprawie.
And he looked uh, at the problem from a bit a different perspective, broader perspective, because he wanted to, uh, uh, to, to, to show the links between uh, the case and the European Convention on Human Rights.
siódmego marca został wydany wyrok w dwa tysiące dziesiątym roku. Spojrzał na problem z, z szerszej perspektywy, przywiązując kluczową wagę do zgodności przepisów i działań stron z Europejską Konwencją Praw Człowieka.
So the case was turned back to the U K Charities Commission. And the Commission, uh, following the recommendation of Supreme Court, examined the case in terms of compliance of the amendment of the Catholic Care from Leeds statute with Article fourteen of the Convention.
Komisja zajęła się tą sprawą. Odrzucając argumenty wcześniejszych instancji, uznał za priorytetowe zbadanie sędzia Briggs, czy proponowane zmiany w statucie Catholic Care dotyczące możliwości dyskryminacji osób homoseksualnych względem na katolicki etos placówki postawiły proporcjon- stanowiły proporcjonalny środek do osiągnięcia prawnie uzasadnionego celu, co sprawiło, że artykuł czternasty nie zostanie naruszony.
Uh, so the committee asked for written submissions from all public adoption agencies that Catholic Care had cooperated with. And after analyzing the responses, they decided that agencies' legitimate goal could be achieved in a different way, because those public institutions said that they cooperate with many other agencies that do not discriminate.
W związku z tym Sąd Najwyższy skierował sprawę do ponownego rozpatrzenia przez Brytyjską Komisję Charytatywną.
So the legitimate aim can be achieved without discrimination.
Po przeanalizowaniu odpowiedzi komisja uznała, że słuszny cel agencji może został osiągnięty w inny sposób.
And that's it.
Instytucje publicznie, publiczne wskazały, że współpracują z innymi niedyskryminującymi agencjami charytatywnymi, a ich pomoc w prowadzeniu działalności adopcyjnej jest wystarczająca, w związku z czym środki zastosowane przez Catholic Care nie mogą zostać zaakceptowane.
That was the only point that was made. Uh, of course, the, the case was bigger. I, I, I'm, I'm uh, shortening it, but, but that was the point that was, that was um, decisive here. So um, no uh, looking into the Religious freedom, of course, but that, that was not, not important here.
Patrząc na wolność religijną, czy tutaj nie było patrzenia na wolność religijną, ale patrzenia na dobro dziecka,
No uh, looking into the uh, welfare of the child, actually, and the thing that, that uh, charitable organizations do, so they're doing something good.
bo jak wiemy, organizacje charytatywne robią przecież coś dobrego.
There was no mentioning that kind of, uh, that kind of uh, arguments.
Nie było tu tego typu argumentacji przytaczanych.
Uh, what can you do in that kind of situations?
Co można zrobić w takiej sytuacji?
Uh, is, that, is, is it a possibility, a legal possibility to do something? Of, of course, we, we have that kind of possibilities.
Czy jest, istnieje możliwość prawna zrobienia czegoś? Oczywiście mamy takie możliwości.
In the current le- legislative practice in Europe and, and the United States, uh, uh, we know some this, this number of such, such kind of solutions. For example, in the form of exclusions for the, uh, from the principle of non-discrimination on grounds of sex in the internal legal regimes of churches in the field of employing priests, for example.
Znamy cały szereg takich rozwiązań. Dotychczasowa praktyka, praktyka legislacyjna w Europie i na świecie zna szereg rozwiązań takich problemów, na przykład w postaci wyłączeń spod zasady niedyskryminacji ze względu na płeć we wewnętrznych reżimach prawnych kościołów w zakresie zatrudniania duchownych.
Uh, another is the concept of uh, conscientious objections we, are, we were discussing uh, through those days. Uh, another option is the, the, the idea of opting out from the, uh, from the general law.
Innym z nich jest koncepcja klauzuli sumienia.
But, but I wanted to, to, to stop uh, for a while um, uh, with the concept of reasonable accommodation idea.
Chciałem jednak się zatrzymać na chwilę przy koncepcji racjonalnych dostosowań.
Um, because this is uh, originally uh, in, in Europe, it is known, it, it is, it is more uh, connected with the context of people with disabilities.
Pierwotne jej zastosowanie wynikało z dyskryminacji pracowników y, y, będących osobami niepełnosprawnymi,
But in the United States, correct me if I'm wrong, but uh, I, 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 as, as I know, it is also uh, connected with the religious problem of reasonable accommodation.
ale myślę, że można to też połączyć z wolnością religijną.
Um, and the potential for applying um, the concept into conflict between religious freedom and generally applicable law, especially anti-discrimination and equality law, seems to be significant.
Potencjał zastosowania tej koncepcji do konfliktów pomiędzy wolnością religijną a prawem powszechnie obowiązujących, zwłaszcza w kontekście równości i zakazu dyskryminacji w Europie, wydaje się być znaczący.
Uh, firstly, a number of cases faced by the court concern situations in which at relatively low cost, thus reasonably, uh, it is possible to satisfy the demand of compliance, referring to the Article nine of the Convention.
Po pierwsze, wiele spraw rozpatrywanych przed Trybunałem dotyczyło sytuacji, w których stosunkowo niskim kosztem można było zaspokoić żądania skarżących, powołując się na artykuł dziewiąty Europejskiej Karty Praw Człowieka, na, na przykład w sprawach wykroczenia.
For example, the case Kontinen uh, versus Finland, where the applicant wanted only to be exempted few days in a year to have the possibility to, um, uh, to celebrate his, not, not to work before, uh, after the sunset, uh, and that was it. But it, it was not, uh, not, not accepted. Uh, so far, convention bodies have not taken the opportunity to refer directly to this, uh, to this construction.
Do tej pory organy konwencji nie skorzystały z okazji bezpośrednio odnieść się do tej konstrukcji,
Mm, but again, a separate opinion of uh, judges Tulkens, Popovic, and Keller in the case of Francesco Sessa versus Italy, um, in which there was a direct reference to the concept of, of reasonable accommodation in this, um, in this separate opinion.
ale zachętą do takiego podejścia może być opinia odrębna sędziów Tulkensa, Popowicza i Kellera w sprawie Francesco Sessa przeciwko Włochom, w której pojawia się bezpośrednio odniesienie do koncepcji racjonalnego usprawnienia.
Uh, the case was about the uh, lawyer, Italian lawyer, who was being a Jewish faith, uh, and he did not appear uh, at the trial in which he was an attorney because uh, the date coincided with the Jewish holiday of Yom Kippur.
Wspomniana sprawa dotyczyła włoskiego prawnika, który był wyznania mojżeszowego i nie stawiał się na rozprawie, w której był pełnomocnikiem, gdyż jej termin pokrywał się z żydowskim świętem Jom Kippur.
Uh, the court uh, proposed two dates, but the difference between those dates was only five days, and uh, both of the days uh, collided with the Jewish holiday, Yom Kippur and Sukkot.
Sąd zaproponował dwa terminy w odstępie pięciu dni tylko, a obydwa te dni przypadały na kluczowe święta żydowskie Jom Kippur i Sukkot.
Uh, significantly, significantly, the applicant promptly informed, informed the court.
Co jest istotne, skarżący niezwłocznie poinformował sąd o zaistniałym problemie.
Uh, it was four, the dates were four months late, Uh, he informed the court that he, he had an, an, an objection of, of, of the conscience, but the court did not change the dates, uh, and, and, and uh, so he couldn't be uh, there.
A proponowane daty zostały wyznaczone cztery miesiące później. Czyli sąd nie, nie zmienił tych dat natychmiast i w związku z tym nie mógł on się pojawić na rozprawie.
Uh, and the dissenting judges disagreed with this reasoning of the, of the court. First, they stated that the court judgment was based on a simplistic reasoning that did not seem to be sufficient in the context of religious freedom.
Europejski Trybunał uznał, że włoski sąd zastosował przepisy kodeksu postępowania karnego, które wymagały obecności na rozprawie jedynie prokuratora i pełnomocnika oskarżonego, podczas gdy pan Sessa był pełnomocnikiem powoda, więc jego obecność nie była wymagana.
With some kind of irony, I, I guess, uh, they also sta- stressed that the court's requirement of the applicant to show that he had not been forced to change his religion or that no one had prevented him from manifesting his religion was itself contrary to the Article nine of the Convention.
Trybunał podkreślił, że w jego ocenie okoliczności sprawy nie, nie uniemożliwiły skarżącemu swobodnego praktykowania religii, nie został on zmuszony do zmiany wyznania, ani też nikomu nie uniemożliwiono manifestowania swojej religii.
Um, As in the context with uh, people with disabilities, the concept of reasonable accommodation should not impose disproportionate and excessive burden on the other parties, of course.
Podobnie jak w kontekście osób niepełnosprawnych, koncepcja racjonalnego usprawnienia nie powinna nakładać nieproporcjonalnego i nadmiernego obciążenia na drugą stronę.
Uh, so those uh, dissenting judges um, indicated the need to carry out the so-called public service disturbance test, uh, while of course recognizing the need to hear the case within the reasonable time and legitimate, uh, as a legitimate aim um, premises.
Sędziowie wskazali zatem na konieczność przeprowadzenia tak zwanego testu zakłócenia usług publicznych, uznając oczywiście potrzebę rozpoznania sprawy czy, czy w, w rozsądnym terminie za uzasadniony cel.
But as they, uh, I'm quoting, as they said, it would be a small price to pay to ensure respect for religious freedom in the, in, uh, the multicultural society.
Sędziowie jednak podkreślili, że wobec braku dalszego wyjaśnienia tej przesłanki uzasadnienie to ma raczej charakter pretekstowy. Stwierdzili, że jest to raczej niewielka cena za zapewnienie poszanowania wolności religijnej w wielokulturowym społeczeństwie.
Um, to sum up, uh, I wanted to say that, uh, well, given the prior primacy of the principle of non-discrimination in situation conflicting with religious freedom and freedom of conscience uh, seems not to be uh, justified.
Podsumowując, przyznanie a priori prymatu zasadzie niedyskryminacji w sytuacji konfliktu z wolnością sumienia nie wydaje się uzasadnione.
Uh, would it be so horrible or, or impossible for the, uh, for the lady, for the Miss Ladel, to, to let her stay at, at the job, to, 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 to arrange the work in the way that other people could, uh, could, could uh, service the homosexual uh, couples uh, in the registration?
Czy byłoby to niemożliwe dla, dla pani Ladel? Czy, czy byłoby niemożliwe, że, żeby tak zorganizować pracę dla pani Ladel, żeby mogła, oni, mo, mogła ona e, pomóc w rejestracji e, osób wyłącznie heteroseksualnych?
Probably not. Would it be so horrible for homosexual couples to go to dozens of other uh, adoption agencies, not those connected with Catholic Church, uh, and, and to, to use those services?
Prawdopodobnie nie. Czy osoby homoseksualne nie mogłyby się udawać konkretnie do agencji adopcyjnych, które ich obsłużą bez powoływania się na klauzulę sumienia?
Probably not. Uh, would, would it be possible for uh, European legislators in different countries to, to make the law in the way to, to we, we, we do not have that kind of uh, situations?
Oczywiście mogliby to zrobić. No, czy kraje mogłyby stworzyć takie prawa, żeby uniknąć takiej sytuacji?
Probably yes. But uh, unfortunately, I am, I'm certain that uh, they could, but they don't want to.
Prawdopodobnie tak. Niestety jednak jestem pewny, że mogłyby, ale nie chcą tego robić.
Uh, that's the problem.
To na tym polega problem.
And uh, as we probably are here, all state, sitting here, we are fighting uh, against discrimination, against intolerance, uh, where we are in our organizations.
Wszyscy tutaj siedzimy i wszyscy jestem pewny, że walczymy przeciwko dy- dy- dyskryminacji, przeciwko braku tolerancji w, naszych, w ramach naszej organizacji, ale z, moich, z mojej perspektywy jesteśmy, poruszamy się tylko w jednym kierunku, do tyłu.
But uh, from my perspective, as my view, we are moving only one way, backwards. So we are standing at our stance, but we all we are giving the ground all the time.
Stoimy przy swoich stanowiskach, ale ciągle odpuszczamy.
So our castle is shrinking, is getting smaller and smaller uh, all the time.
Nasza twierdza tak na, naprawdę się kurczy.
And uh, I will totally agree with uh, Miz Madeleine Elzenberg and, and her to yesterday talk that uh, if we lose uh, the fight here in Europe, the Western world, we would not be able to help others, to help uh, the places where the persecution is, is real uh, throughout the world.
Zgadzam się z mówczynią z wczoraj, która mówiła, że gdy stracimy, że gdy przegramy walkę tutaj w zachodniej Europie, nie będziemy w stanie pomóc innym krajom, gdzie prześladowania są rzeczywiste i spotykane na co dzień.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.